To teraz trochę dłużej porozmawiamy, proszę Państwa, na temat tego, w jaki sposób polskie firmy mogą hmm, próbować przebić się na dosyć ciasnym rynku. Olaf Krynicki, rzecznik prasowy Samsung Electronics Polska. Dzień dobry. Roman Szymczak, ekspert do spraw retail marketingu, także z tej firmy. Dziękuję za przybycie. Panowie, największy wkład w krajowe P K B to mają przede wszystkim małe i średnie firmy, ale jak się popatrzy, nie wiem, na raporty Banku Światowego, Doing Business i tym podobne, no to one cały czas mają pod górę. I teraz pytanie, one mają kłopot z zaistnieniem, czy to jest coś innego?
Nie, myślę, że firmy, małe i średnie przedsiębiorstwa istnieją, funkcjonują z naszej perspektywy dość nieźle, na przykład w Polsce.
Mhm.
siedemset tysięcy podmiotów to nie jest mało, ale wydaje nam się na przykład z naszej perspektywy, stąd nasz program Wzmacniacz dla Firm, że cały czas potrzebują, powiedzmy, pomocy merytorycznej, tak? Na co też same wskazują, tak? Że one poszukują informacji, wiedzy, stąd powstają podobne do naszych programy.
Ale jakiej wiedzy potrzebują?
No, z mojego doświadczenia prowadzę bardzo dużo szkoleń i konsultingów dla małych i średnich firm. Okazuje się, że część wiedzy jest zamknięta dla dużych korporacji. Te firmy przenoszą know-how z krajów zachodnich czy z Ameryki i, i trzymają ją w sejfie u siebie w swojej organizacji, nie dając tego na zewnątrz.
A to know-how przenoszone stamtąd tutaj, ono się zawsze sprawdza, bo to są inne warunki zawsze.
Właśnie o to chodzi się, że nie sprawdza się wszędzie dokładnie, natomiast siedemdziesiąt procent rozwiązań, które są na zachodzie, mhm. e, sprawdza się tutaj w Polsce. E, małe średnie firmy nie zawsze mają do tego dostęp i stąd podczas rozmów z właścicielami firm e, oni pytają mnie, proszą, w jaki sposób moglibyśmy my konkurować z innymi firmami, tak żeby ta wiedza, która jest zakryta w dużych korporacjach, mogła m, pracować i, i żebym ja mógł zarabiać u siebie w mojej firmie.
No dobrze, ale to zaraz, zaraz, bo to tak. Duża korporacja zatrudnia kilkadziesiąt tysięcy ludzi i tam jest inny model. Mała firma zatrudnia do dziewięciu osób. No to jak to przełożyć na to?
Niektóre rzeczy są jak najbardziej przekładane, tak? Niektóre wzorce są, mogą być powielane, tak?
Na przykład.
No, na, na przykład rozwiązania w sklepach, tak? No, powiedzmy, duże firmy prowadzą, prowadzą sklepy, prowadzą sprzedaż, tak? I małe firmy robią dokładnie to samo, więc wiedza zdobyta na przykład w dużej korporacji jak najbardziej może przenieść, być przeniesiona e, do małej firmy i właśnie takich rozwiązań, tego typu wiedzy, tylko że w dosyć łatwy sposób przekazanej, poszukują mali i średni przedsiębiorcy, na co też wskazują badania pracodawców, tak?
Co to znaczy, że wiedza z dużej firmy może być przeniesiona do małej firmy? Znaczy, jak to się robi?
No.
Na którym po to poziomie, etapie?
Bardzo proste. Są pewne narzędzia, informacje, które można przekazać w sposób bardzo praktyczny małym przedsiębiorcom, co zrobić, żeby na przykład ich sklep funkcjonował lepiej.
Czyli żeby ten klient przyszedł drugi raz, na przykład, tak?
W, choćby, choćby w obszarze merchandisingu, co zrobić, żeby on więcej był w stanie zaspokoić swoich potrzeb w punkcie sprzedaży. Mhm. O tym choćby nawet mówimy w pierwszym odcinku wzmacniacza Samsunga. Co zrobić, żeby klient mógł zaspokoić więcej sobie swoich potrzeb, żeby mógł więcej towaru zobaczyć. Przy tym oczywiście wydać jak wydać.
Żeby mógł wydać więcej pieniędzy, po prostu.
No, być może odkryć również potrzeby, które mhm.
No o to chodzi.
przypomniałby sobie o danym towarze, będąc w domu, musiałby po raz drugi przyjść do tego um, punktu handlowego, czy do tego.
Ale żeby tak się stało, to trzeba jakąś tę uwagę klienta przykuć, tak? To znaczy, ile czasu ma realnie sprzedawca, jak sobie ten sklep ogarnia, dajmy na to ma te sześć metrów kwadratowych, tak?
Mhm.
Żeby ten klient zobaczył, zdecydował, wszedł, wydał pieniądze i wyszedł. I może jeszcze nawet wrócił.
Dość, <laughs> tak naprawdę dość niewiele, ale właśnie to jest e, e, jak gdyby klucz tego wszystkiego, bo e, mali i średni przedsiębiorcy często nie posiadają, mówiliśmy o dużych korporacjach, nie posiadają takiej wiedzy często dosyć prostej, bazowej, tak? I my tą wiedzę chcemy im przekazać. I na przykład jak klient wchodzi do sklepu, żeby wszedł, zazwyczaj drzwiami, to tak na początek, dokładnie tak, e, ale żeby został dłużej w tym sklepie albo wszedł dalej do tego sklepu, tak?
Zazwyczaj drzwiami. <laughs> Tak na początek.
Bo na przykład, nie wiem, towar jest na samym froncie ustawiony taki, który w ogóle go nie interesuje, więc nie, nie wchodzi dalej, bo myśli, a tu nic dla mnie nie ma. I chodzi o to, żeby w prosty sposób powiedzieć, a właśnie trzeba ten, to poprzestawiać, tak? Żeby on był, wszedł, kupił i wrócił do tego sklepu.
Proszę zwrócić uwagę, że w większości sklepach, jak jest źle zaaranżowany sklep, klient zatrzymuje się dopiero w jednej trzeciej sklepu. dziewięćdziesiąt pięć procent klientów nie widzi tej strefy wejścia, która jest też bardzo dobrą strefą sprzedażową. A do tego pytania wcześniej, które pan zadał, to muszę powiedzieć, że czas obecności klienta w sklepie skrócił się w ciągu ostatnich mm, kilku lat o dwadzieścia pięć procent, co oznacza, że on ma mniej czasu na zrobienie zakupów mhm. i szybciej podejmuje decyzje. E, dlatego też te narzędzia, te techniki, sposoby ustawiania towarów muszą być dostosowane do, e, do niego.
Nasz czas też się skończył. Bardzo panom dziękuję. Olaf Krynicki, rzecznik prasowy Samsung Electronics Polska, Roman Szymczak też z tejże firmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panom. Teraz
Dziękuję serdecznie.